Uwaga! YouTube konsekwentnie przycina mi zasięgi, komentarze i subskrypcje. Więc upewnij się, czy na pewno mnie zasubskrybowałeś i czy nie przegapiłeś mojego ostatniego filmu. A najlepiej śledź regularnie mój kanał, aby dowiadywać się o następnych filmach, gdyż nieraz mam coś bardzo ważnego do powiedzenia. Cześć wszystkim. Dzisiaj opowiem Wam o skutkach Waszej ignorancji. Bo większość ludzi w tym kraju, tak naprawdę większość z Was, nie chce, żeby w tym kraju było lepiej. Większość z Was woli siedzieć przed smartfonem lub komputerem czy telewizorem i woli z tragedii ludzkich robić sobie telewizyjne show. Zamiast swoją pracą dokładać się do zmiany na lepsze w tym kraju, wolicie oglądać jakieś głupie T V N-y, jakieś głupie kanały na YouTube i tym podobne. Dam teraz taki przykład. Ja, żeby mieszkania i domy w tym kraju były tańsze, albo w innym przypadku, żeby nie było przymusowego poboru, dałem słuszną koncepcję, a w tym przypadku, chociaż robię te filmiki, żeby ludzi uświadamiać i tworzyć propagandę. A ty, drogi widzu, jeśli cię ten problem dotyczy, to co robisz, aby w jakimś minimalnym stopniu robić coś małego, aby zażegnać ten kryzys bandytyzmu mieszkaniowego? Dla mnie byłoby nawet lepiej, jakbyś nie oglądał tego filmu, tylko coś zrobił małego, aby to zmienić. Dołożyć cegiełkę do zmiany. Przedstawię Wam dzisiaj artykuł z internetu o wrocławskich przestępcach z Urzędu Miejskiego, a na koniec powiem Wam, jak działa ignorancja społeczna. Zrobili generalny remont mieszkania i usłyszeli, że muszą się wyprowadzić. Działania gminy godzą w zasadę uczciwości. Dostali przydział na mieszkanie komunalne, w którym musieli przeprowadzić generalny remont. Wydali oszczędności i zaciągnęli kredyty, po czym poinformowano ich, że kamienica nie nadaje się już do zamieszkania i mają się wyprowadzić. Materiał z programu Uwaga T V N. Rodzina Rzeszotów po przeprowadzeniu się do przydzielonego przez miasta mieszkania komunalnego rozpoczęła jego gruntowny remont. Wszystkie nasze oszczędności i kredyt poszły w to mieszkanie. Łazienka była w bardzo złym stanie. Stała w niej stara, malutka wanienka, na ścianach były stare, pobijane kafelki. W kuchni i na podłodze położone były płyty O S B. Do tego stare drzwi i ściany w opłakanym stanie. To, co zrobiliśmy, to nie był remont. To była właściwie budowa mieszkania, przekonuje Dorota Rzeszot. Kiedy skończyliśmy już remont, przyszła radość, że mamy takie miejsce dla naszej rodziny. Taki azyl, dodaje pani Dorota. Teraz wykwaterowani lokatorów.
Wkrótce po remoncie lokatorzy dowiedzieli się, że zostaną wykwaterowani. Zgodnie z oceną stanu technicznego kamienica nie nadaje się do zamieszkania. Poczułam się oszukana, mówi Dorota Rzeszot. Myślałam, że ludzie, którzy zajmują jakieś stanowiska urzędnicze, to ludzie kompetentni. Nie powinno dojść do takiej sytuacji, żeby wskazywać komuś mieszkanie do remontu, kiedy okazało się, że w tym czasie, kiedy wykonywaliśmy remont, było już wiadomo, że mieszkańcy będą z tego budynku wysiedlani, mówi pani Dorota. Rodzina mieszkała w lokalu zaledwie przez rok od podpisania umowy najmu. Potem dostaliśmy zawiadomienie z Urzędu Miasta o wykwaterowaniu z tego budynku, mówi pani Dorota i dodaje, że pismo dostali wszyscy lokatorzy. Decyzja urzędników zaskoczyła rodzinę Rzeszotów. Przygotowanie mieszkania do użytkowania pochłonęło spore środki. Dostaliśmy protokół szacowanych robót. To było około pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych, kredyt na osiemdziesiąt tysięcy złotych spłacam do dzisiaj, mówi kobieta. To był kredyt długoterminowy, a teraz rata jest bardzo wysoka, dodaje Marek Rzeszot. Wbrew szacunkom wydatki na remont mieszkania znacznie przekroczyły zakładaną kwotę. Wymiana instalacji, piec grzewczy, podłogi, wyposażenie kuchni, łazienki oraz opłaty za wymagane atesty znacząco nadszarpnęły budżet rodziny. Dodatkowym obciążeniem stała się rata zaciągniętego kredytu. W efekcie wykwaterowania rodzina otrzymała od miasta mieszkanie zamienne. Mieszkanie okazało się jasne i przestronne, jednak również wymagało remontu. Teraz zwrot pieniędzy. Zgodnie z przepisami umowy najmu przygotowanej przez urzędników miejskich, rodzinie Rzeszotów po opuszczeniu poprzedniego lokalu przysługiwał zwrot pieniędzy wydany na remont. Tymczasem lokatorzy zderzyli się z odmową urzędników co do zwrotu środków. W umowie o remont jest zapis w paragrafie piętnastym, że po zakończeniu najmu i opróżnieniu lokalu przyszłemu najemcy przysługuje zwrot poniesionych kosztów, cytuje pani Dorota i mówi tak: dostałam z urzędu zgodę na zwrot tych pieniędzy. Jest to kwota czterdzieści siedem tysięcy złotych. I na taką kwotę czekałam, ale po dwóch tygodniach od tego pisma dostałam odmowę, bo ktoś zadecydował, że jednak nie dostanę zwrotu. Stwierdzili, że dostałam następne mieszkanie. Jak to możliwe, że urzędnicy zapomnieli o wcześniejszych uzgodnieniach? Czy to, czy niedostosowanie się do umowy można nazwać niefortunną koincydencją?
Są pięcioletnie przeglądy. Jeden wykazał, że budynek jest w bardzo złym stanie. Również są pięcioletnie przeglądy. I ten wykazał, że budynek jest w bardzo złym stanie. Również w elementach konstrukcyjnych, tłumaczy Katarzyna Galewska, rzecznik spółki Wrocławskie Mieszkania. Taka opinia powinna się pojawić, zanim państwo Rzeszot rozpoczęli remont, zwróciła uwagę reporterka. Z tego co wiem, to gmina przedstawiła państwu Rzeszot pięć czy sześć propozycji lokali zamiennych, mówi Katarzyna Galewska. To po co jest zapis w umowie remontowej, że zostaną mi zwrócone koszty, nakłady jakie poniosłam? Pytała urzędniczkę pani Dorota. Pani jest beneficjentem gminy, bo korzysta pani z lokalu gminnego, innej lokalizacji. I ten najem trwa, stwierdzała rzeczniczka spółki. Działania gminy godzą w zasadę przyzwoitości i uczciwości, w mojej ocenie. Działania podejmowane dotychczas przez gminę godzą w elementarne zasady przede wszystkim przyzwoitości i uczciwości. Państwo Rzeszot funkcjonują jako najemcy w obrocie gospodarczym, jako słabszy podmiot układu, wskazuje adwokat Patrycja Habier. I dodaje, że otrzymali oni umowę o remont. Nie jest tak, że oni sami ją otrzymali. Stąd moje kompletne niezrozumienie działania gminy, która w mojej ocenie bezpodstawnie odmawia zwrotu nakładów. Wstąpienie w nową umowę najmu nie powoduje, że tamte roszczenia przepadają. Stres związany z remontem mieszkania oraz problemami urzędowymi odbił się na zdrowiu państwa Rzeszot. Pani Dorota leczy się neurologicznie. Pan Marek, emerytowany motorniczy wrocławskich tramwajów, także przeżywa zaistniałą sytuację. Działy się ze mną różne sytuacje, na przykład mdlałam, musiałam biegać po lekarzach, co chwilę przyjeżdżało pogotowie. Okazało się, że to wszystko jest na tle nerwowym, mówi pani Dorota i mówi tak. Sama pracowałam w urzędzie, mamy piątkę dzieci, ale nigdy nie korzystaliśmy z pomocy państwa czy z mopsu. Sami radziliśmy sobie w życiu. Mimo że sprawa odmowy zwrotu poniesionych przez rodzinę kosztów remontu mieszkania trafiła do sądu, o zainteresowanie się sprawą długu poprosiliśmy wiceprezydenta miasta. I on powiedział tak. Doszło do sytuacji, w której z różnych przyczyn, nie wgłębiając się, nie powinno dojść. Państwo Rzeszot zostali poproszeni o opuszczenie lokalu, który na swój koszt wyremontowali.
To jest wystarczający argument do tego, żeby złożyć państwu Rzeszot dodatkowe propozycje, bo sytuacja jest nietypowa, mówi Sebastian Lorenz, wiceprezydent Wrocławia. Zleciłem dogłębną analizę tej sprawy, bo jest mi przykro, że znalazło się to w sądzie. Państwo Rzeszot powinni przyjąć lokal wyremontowany przez nas. Nie byłoby żadnego problemu. Zrobimy wszystko, żeby zamknąć to jak najszybciej, deklaruje prezydent. Cały reportaż zobacz na łód kropka p l oraz na player kropka p l. Teraz powiem Wam, jak działa ignorancja społeczna. Na pewno po obejrzeniu tego filmu przewiniecie ten film dalej, a potem będziecie sobie oglądać jakiś kolejny głupi filmik albo program telewizyjny. I tak w kółko. Ale pamiętaj, drogi widzu, że jeśli teraz nad tym filmem przejdziesz sobie do porządku dziennego, to pewnego dnia spotka ciebie to samo, co pewną poszkodowaną rodzinę z Wrocławia. A ja może wtedy zrobię kolejny filmik, tym razem o twojej tragedii i inni też będą sobie słuchać o twoich problemach dla rozrywki. Tak działa ignorancja, na której kiełkuje dyktatura. Ja wam powiem tak. Wiecie, w jaki sposób wzięcie mieszkania do remontu z opieki to skurwysyństwo? Dam wam taki przykład. Przypuśćmy, że na wyremontowanie mieszkania masz sto tysięcy złotych. Za te sto tysięcy złotych remontujesz mieszkanie, mieszkasz tam sobie i oni później coś sobie wymyślają, że musisz się wyprowadzić i oni ci zazwyczaj oddają te sto tysięcy złotych. Ale ja się pytam, czy ktoś uwzględnił tutaj jeszcze inflację? Przecież sto tysięcy złotych, które pakujesz w remont mieszkania, będzie dużo mniej warte niż te sto tysięcy złotych, które oni ci dadzą po iluś tam latach, bo będą chcieli cię wywalić na przykład. W ten sposób dużo ludzi daje się nabrać, nawet nie wiedząc o tym do dzisiaj, że była nabrana. A wszystko tylko dlatego, że ludzie nie wiedzą, że nasz pieniądz jest fałszywy, oparty na długu. Na dzisiaj to tyle. Zasubskrybuj ten kanał, bo na YouTubie mało kto mówi o realnej patologii mieszkaniowej, która rozgrywa się dosłownie obok nas lub naszych sąsiadów. Do widzenia.
Przeprowadzili się do przydzielonego przez miasto mieszkania komunalnego, zrobili gruntowny remont i wkrótce po tym dowiedzieli się, że zostaną wykwaterowani. Zgodnie z oceną stanu technicznego kamienicy ludzie nie mogą tu mieszkać.
Cały remont, który był przeprowadzony tam na Hubskiej, to było wszystko przemyślane, wszystko zaplanowane, gdzie co ma być, gdzie co ma stać. Z córką żeśmy robiły projekty, jak co ma wyglądać. Żeśmy się strasznie cieszyli, że będziemy mieli w końcu swoje takie zrobione, takie przez nas, tak jak myśmy chcieli.
Mhm. Jak poczuliście się, kiedy dowiedzieliście się, że macie się stamtąd wyprowadzić?
Wyprowadzić, tak. No ja się poczułam bardzo oszukana przede wszystkim, bo myślałam, że ludzie, którzy zajmują jakieś stanowiska urzędowe, są to ludzie kompetentni. Nie powinno dojść do takiej sytuacji, żeby wskazywać komuś mieszkanie do remontu. I w tym czasie, kiedy my wykonywaliśmy remont, już było wiadomo o wysiedleniu mieszkańców z tego budynku.
Jak długo tam mieszkaliście?
Od podpisania umowy najmu, równiutko rok po tym dostaliśmy zawiadomienie z Urzędu Miasta o wykwaterowaniu z tego budynku.
Wy tylko państwo zostaliście, czy
Wszyscy lokatorzy, wszyscy.
Wszyscy lokatorzy.
Decyzja urzędników zaskoczyła rodzinę Rzeszotów. Przygotowanie lokalu do użytkowania pochłonęło sporo pieniędzy.
Dostaliśmy protokół typowania robót. pięćdziesiąt.
Cztery tam tysiące było.
Tak. Kredyt spłacamy do dzisiaj. Była to kwota osiemdziesiąt tysięcy.
To nie był kredyt długoterminowy i teraz ta rata jest bardzo wysoka.
Wbrew szacunkom wydatki na remont mieszkania znacznie przekroczyły zakładaną kwotę. Wymiana instalacji, piec grzewczy, podłogi, wyposażenie kuchni i łazienki oraz opłaty za wymagane atesty znacząco nadszarpnęły budżet rodziny. Dodatkowym obciążeniem stały się raty zaciągniętego kredytu.
Wykonanie instalacji elektrycznej trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt. Rozdzielnica trzysta złotych. Zapłata za instalację elektryczną dwa tysiące czterysta. Piece akumulacyjne sześć tysięcy trzysta dziewiętnaście.
sporo?
Musiałam zapłacić. Firmie budowlanej szesnaście tysięcy za wykonanie prac i do tego były potrzebne do wszystkiego atesty, za które musiałam też zapłacić.
W efekcie wykwaterowania rodzina otrzymała od miasta mieszkanie zamienne. Ten lokal był jasny i przestronny, jednak również wymagał remontu.
To jest kuchnia.
Bardzo ładna kuchnia.
Tutaj wykonali remont tej kuchni. Wyglądała tak.
Czyli właściwie było pusto tutaj. Państwo zrobiliście nowe meble tutaj, wyposażenie kuchni, tak?
Tak, tak.
Wszystkie rzeczy, a więc kolejny remont.
Kolejny remont. Tutaj jest łazienka. Wyglądała ona w ten sposób.
Mhm.
Musieliśmy wymienić tutaj sanitariaty.
Ile pieniędzy włożyliście w to mieszkanie?
To też kilka tysięcy nas to kosztowało.
Mhm. Czyli kolejne wydatki.
Tak, kolejne wydatki.
Zgodnie z zapisami umowy najmu, przygotowanej przez urzędników miejskich, rodzinie po opuszczeniu poprzedniego lokalu przysługiwał zwrot pieniędzy wydanych na remont. Mimo to lokatorzy zderzyli się z odmową urzędników co do zwrotu środków.
W umowie o remont jest zapis w paragrafie piętnastym, że po zakończeniu najmu i opróżnieniu lokalu przyszłemu najemcy przysługuje zwrot poniesionych kosztów. Dostałam z urzędu zgodę o zwrocie tych pieniędzy. Jest to kwota czterdzieści siedem tysięcy dwieście sześćdziesiąt pięć złotych. I na taką kwotę czekam, gdzie po dwóch tygodniach od tego pisma dostałam odmowę, bo ktoś zadecydował, że jednak nie dostanę, bo stwierdzili, że dostałam tutaj to mieszkanie.
Jak to możliwe, że urzędnicy zapomnieli o wcześniejszych uzgodnieniach? Dlaczego niestosowanie się do umowy nazywają niefortunnym zbiegiem okoliczności?
Rodzina ma do Państwa pretensje o to, że wykonała e, ogrom pracy, poniosła na nakłady również finansowe. Mieszkanie już jest zamurowane. E, Państwo nie, nie uzyskali zwrotu środków. Są podłogi, są nowe e, przewody elektryczne. No trudno, żeby Państwo wyrywali teraz kable ze ścian. Ci Państwo czują się po prostu oszukani.
Inspektor nadzoru budowlanego wystąpił o przekazanie informacji na temat stanu technicznego budynku. To jest, takie są przeglądy pięcioletnie.
Mhm.
I ten stan techniczny wykazał, że budynek jest w bardzo złym stanie, również w takich elementach konstrukcyjnych remontu.
Tak. Taka opinia powinna być przeprowadzona, zanim ci Państwo podjęli remont, jakikolwiek, jaką, jakąkolwiek pracę tutaj w tym mieszkaniu.
Gmina, z tego co wiem, przedstawia Państwu pięć, a nawet sześć propozycji lokali zamiennych.
To po co jest zapis w umowie remontowej, że zostaną mi zwrócone y, koszty, nakłady, które ja tutaj poniosłam?
Pani jest beneficjentem gminy, bo korzysta Pani z lokalu gminnego w innej lokalizacji, tak jak mówiliśmy, ale no jakby ten najem trwa.
Ta sprawa wydaje się niezwykle przykra.
W mojej ocenie w ogóle działania podejmowane dotychczas przez gminę no w, jakby godzą w takie elementarne zasady, przede wszystkim przyzwoitości i uczciwości. Państwo Rzeszot no, funkcjonują jako najemcy w obrocie gospodarczym z, jako słabszy mimo wszystko podmiot tego układu. A otrzymali umowę o remont, tak więc to nie jest tak, że oni ją sobie sami przygotowali. Stąd kompletnym, z moim kompletnym niezrozumieniem i zdumieniem w zasadzie spotyka się działanie teraz gminy, która w mojej ocenie bezpodstawnie odmawia zwrotu tych nakładów. Wstąpienie w nową umowę najmu nie powoduje, że tamte roszczenia przepadają.
Sprawa odmowy zwrotu poniesionych przez rodzinę kosztów remontu mieszkania trafiła do sądu, ale o zainteresowanie się tą sytuacją poprosiliśmy także prezydenta miasta. Czy władze Wrocławia zainterweniują w kwestii urzędniczych niedopatrzeń?
Państwo dostali mieszkanie komunalne do remontu. Ono oczywiście nie powinno być wskazane w budynku, który idzie do wykwaterowania. Co do zasady, oczywiście jest to zgodne z logiką, że nie wskazujemy lokali w budynkach, które przeznaczamy do, do wykwaterowania, które będą na przykład sprzedane albo wyburzone. Natomiast niestety gmina ma trzydzieści trzy tysiące lokali komunalnych, ponad, grubo ponad tysiąc budynków. Takie sytuacje po prostu się czasami będą zdarzać.
Państwo czują się oszukani, tak mówią, tak to widzą.
Ja rozumiem, ale to państwo mają prawo do tego, żeby
I nie można, nie można jednak mówić, że takie rzeczy się zdarzają.
doszło do y, sytuacji, do której z różnych przyczyn, nie wgłębiając się przyczyn, do której nie powinno było dojść. Czyli państwo tak naprawdę y, zostali poproszeni o opuszczenie lokalu, który niedawno na swój koszt wyremontowali. Tak. I to jest wystarczający argument do tego, żeby państwu złożyć dodatkowe propozycje, bo sytuacja jest nietypowa, nadzwyczajna.
Chcielibyśmy zapytać, no, jak zakończyć tę sprawę, sprawę remontu. Więc przedstawiamy faktury, które chcemy rozliczyć z poprzedniego remontu.
Tak jak, tak jak świetnie pani.
Chcemy zakończyć tę sprawę.
Zleciłem już analizę dogłębną tej sprawy, bo jest mi przykro, że to, że to się znalazło w sądzie.
Bardzo dziękujemy.
W ogóle dla mnie ta sytuacja jest absurdalna, bo do niej nie powinno dojść o tyle, że państwo powinni przejąć lokal wyremontowany przez nas i nie byłoby żadnego problemu.
Czy możemy liczyć na to, że państwo w ekspresowym tempie no, y, uzyskają zwrot tych kosztów?
Zleciłem analizę tej sprawy, zrobimy wszystko, żeby to zamknąć jak najszybciej.
Bardzo dziękujemy, panie prezydencie.
Dzięki.
Czy państwo jesteście usatysfakcjonowani tą rozmową?
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Aby pan prezydent pamiętał o tej sprawie, zostawimy tutaj wszystkie faktury i wszystkie zdjęcia dotyczące remontu.
Dziękuję bardzo.